Z biegiem lat z stopą słonia zaczęło dziać się coś ciekawego. Promieniotwórcze pierwiastki zawarte w masie zaczęły się naturalnie rozpadać. Ten rozpad sprawił, że materiał stopniowo tracił swoją pierwotną siłę. Zabójcze poziomy promieniowania, które kiedyś uniemożliwiały nawet podejście, zaczęły powoli spadać. Ta zmiana umożliwiła bardziej szczegółowe badania w kolejnych latach. Naukowcy, ekipy sprzątające, a nawet fotografowie zaczęli odwiedzać to miejsce i przyglądać się masie z bliska. Uchwycenie stopy słonia na zdjęciach było jednak wyzwaniem. Zagrożenie promieniowaniem wciąż istniało, a każda wizyta wiązała się z ryzykiem. Ale był jeszcze jeden problem – zbieranie próbek. W pierwszych dniach po katastrofie materiał był niesamowicie twardy i gęsty. Badacze wspominali, że musieli użyć karabinu Kałasznikow, by odłupać z masy niewielkie fragmenty do analizy. Brzmi to niewiarygodnie, ale było konieczne, by zrozumieć, co działo się w tej zabójczej masie. Z czasem jednak stopa słonia zaczęła się zmieniać. Wraz ze spadkiem promieniowania sam materiał stał się bardziej miękki, już nie przypominał twardego bloku. Najnowsze raporty opisują go jako masę o konsystencji przypominającej piasek. Ta zmiana ułatwiła pobieranie próbek i znacznie zmniejszyła ryzyko. Naukowcy nie muszą już sięgać po ekstremalne metody. Masa zmiękła w sposób, który umożliwia bardziej konwencjonalne badania. Mimo tych zmian wciąż pozostaje wiele pytań o to, czym dokładnie jest ta masa i jak może się jeszcze rozwinąć.